Jesienią jeździmy z żoną do Jezerek na grzyby. To znaczy ona nie jeździ na grzyby, ja tam jeżdżę ze względu na piekarnię pana Maška w Smržovce. Kupuję sobie cztery serowe kołacze i litr mleka i jak włóczęga zjadam to wszystko na parkingu. I poprosiłem o przepis, żebyście i wy mogli z tego skorzystać, jeśli macie tam daleko. Dostałem przepis na siedemdziesiąt dwa kołacze, co nawet dla takiego kołaczowego maniaka jak ja to sporo. Ilości i sposób przygotowania dostosowałem do użytku domowego. Z drożdży, cukru, mleka i mąki zróbcie rozczyn. Posypcie lekko mąką i zostawcie do wyrośnięcia. Nadzienie twarogowe robię z twarogu w kostce. Dodaję żółtka, cukier, cukier waniliowy, pastę waniliową i rum tondy panenky. Trochę przesadziłem z ilością, wystarczyło z dwóch twarogów. Do ciasta sól, mąka, cukier, mleko, olej i dodać wyrośnięty zaczyn. Wszystkie składniki znajdziesz w opisie. Wrzuć to do robota na dziesięć do dwunastu minut i wyrob ciasto. Przełóż je na stolnicę, kilka razy złóż do środka, uformuj kulkę, wrzuć z powrotem do miski, przykryj i zostaw na pół godziny do wyrośnięcia. Trochę ci urośnie, przełóż je z powrotem na stolnicę i uformuj z niego taki długi wałek. Następnie podzielisz go na pojedyncze kawałki, w zależności od tego, jak duże chcesz mieć te kołacze. Z tej ilości zrobiłem w końcu dwanaście kołaczy, wydają mi się w sam raz. Każdy kawałek ciasta zagnij palcami do środka. Zrób z niego taki rożek, a potem w dłoni uformuj kulkę. W ten sposób uformuj wszystkie kulki i ułóż je na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Spryskaj je wodą, przykryj i zostaw na czterdzieści pięć do sześćdziesięciu minut do wyrośnięcia. Z mąki, cukru i masła przygotuj kruszonkę. Nazwa pochodzi od słowa kruszyć, więc cały czas musisz kruszyć, aż będzie sypka. Podziel bułeczki po sześć na każdą blachę i spłaszcz je miseczką albo szklanką. Jeśli na miseczce zostanie mąka, którą tam dajesz, żeby ci się nie kleiło, to nie bierz odkurzacza, bo będziesz mieć mniej bułeczek, zbierz to łyżeczką. Brzegi bułeczek posmaruj trzema roztrzepanymi żółtkami. Jeśli nie wiesz, co potem zrobić z białkami, użyj całych jajek. A do bułeczek nałóż tę twarogową masę. Ja na tej twarogowej masie naprawdę nie oszczędzam. A potem wszystkie bułeczki posyp jeszcze kruszonką, bez niej to nigdy nie byłoby to samo. Przykryj ściereczką i zostaw jeszcze na dwadzieścia minut do wyrośnięcia. Wstaw to do piekarnika na około dwieście stopni Celsjusza na dwadzieścia minut. Jak tylko otworzysz piekarnik, będziesz mieć kilogram więcej na wadze. Po wyjęciu potrzebujesz je polać rumem dla zapachu i smaku, a takie bułeczki zrobią wokół ciebie krąg bezpieczeństwa. No to cześć!